They say I came back different, but maybe I just came back real. Real.
No i jest zajebiście, nie? Buenos dias, dziewczyny i chłopcy. Witam w następnym odcinku. Miasteczko Swakopmund w Namibii to nie tylko instagramowe domki i pocztówkowe zdjęcia, ale to także kawał ciemnej historii tego kraju. I to w wielkim skrócie dzisiaj Wam będę chciał pokazać. Poza tym, moi drodzy, podróż po okolicach Walvis Bay, przejazd pod Spitzkoppe, to wszystko w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Miłego odbioru.
I'm a traveler on the rise, off the grid, no trace. Just wide open lands, no limits to chase. I'm a citizen of the world, I roam free. No systems, chains can bury me. No desk, no cage, no life on repeat. Just the world in my hands and the dust on my feet.
They say I came back different, but maybe I just came back real.
W Walvis Bay wylądowaliśmy we wcześniej zarezerwowanym niewielkim, ale świetnym Desert Dreams B&B. Pomimo późnej pory, bo jak wiecie z poprzedniego odcinka, nasza droga z Sesriem była czasowo dosyć długa, przemiła właścicielka na bieżąco była z nami w kontakcie i przyjechała specjalnie na miejsce, by dać nam klucze i oprowadzić po obiekcie. Nocleg, śniadania, garaż dla samochodów, wszystko na tip-top. A jeśli chodzi o śniadania, to polecam omlety przygotowane przez dwie cudowne, uśmiechnięte dziewczyny, Petrinę i Monikę.
This side, yes. Then you go there, then you can search.
I don't fit the frame they paint for me.
You can learn everything.
Their world's too small for what I'd like to see. I walk through dust, came out clean.
Okay, thank you very much.
Bye.
Now silence speaks where words have been. This isn't madness, it's rebirth song. I lost, then found where I belong. I lost my map, but found my way through silence, dust, and skies of gray. No voices told me what to be. I met the real world.
Walvis Bay to serce namibijskiego wybrzeża, miasto portowe. Niedaleko portu znajdują się ogromne kopalnie soli, gdzie woda przybiera niesamowity różowy kolor. Widać to przede wszystkim, kiedy słońce wychodzi zza chmur. To miejsce przyciąga nie tylko ludzi, ale i tysiące flamingów i pelikanów. Miasto Walvis Bay jako jedyne w Namibii nie było częścią kolonii niemieckiej, a znajdowało się pod okupacją brytyjską. Zostało oficjalnie zwrócone Namibii w 1990 roku.
In the shade, the world is yours if you're not afraid. I felt the pulse of land and sky, where time stands still and souls don't lie. The stars don't judge, the wind forgives, and in that space, a new me lives. No longer running, just standing true. The world is vast, but I broke through. I lost my map, but found my way through silence, dust and skies of gray. No voices told me what to be. I met the real world, and it met me. Let them talk, I've made my choice. I follow peace, not every voice. And one day soon, maybe not too far, I'll trade this noise for a sky full of stars. Let them stare, let them speak, let them doubt. But I know what this soul's about. And when the time is right, I'll return again to that endless sun, to that sacred sound.
Między Walvis Bay a Swakopmund wzdłuż wybrzeża Atlantyku rozciąga się ekskluzywne osiedle. To luksusowa inwestycja mieszkaniowa położona na skraju Parku Narodowego Dorob, oferująca nie tylko nowoczesne domy, ale także możliwość uzyskania prawa pobytu w Namibii poprzez inwestycje w nieruchomość. Aby zakwalifikować się do programu rezydencji poprzez inwestycje, należy nabyć nieruchomość o minimalnej wartości 365 tysięcy dolarów amerykańskich. Między Swakopmund a Henties Bay rozpoczyna się wybrzeże szkieletowe, tak zwane wybrzeże szkieletowe. Jedziemy dalej na północ. Pogoda jest dzisiaj średnia, ale jak sobie odpuścić ocean? Nóżki trzeba zamoczyć. Na wybrzeżu szkieletowym znajduje się około 100 wraków statków. Większość z nich pochodzi z okresu od końca XIX do początku XX wieku, kiedy to region ten był szczególnie niebezpieczny dla żeglugi. Są szersze szacunki mówiące, że na wybrzeżu może być ponad 1000 wraków, choć liczba ta odnosi się bardziej do większego obszaru, na którym statki zatonęły lub rozbiły się przez stulecia.
Swakopmund powstało pod koniec XIX wieku, gdy Namibia była niemiecką kolonią. Do dziś widać tu niemiecką architekturę, niemieckie szyldy i europejski klimat. Swakopmund to miasto pełne kontrastów. Nowoczesne wille sąsiadują tu z biednymi dzielnicami. Na pierwszy rzut oka widać tu ślady kolonialnej historii i głębokie podziały społeczne. Są także w Swakopmund miejsca, które w negatywny sposób nadal przypominają czasy, kiedy Namibia była niemiecką kolonią. To m.in. sklepik z antykami w centrum miasta i jedna z restauracji prowadzona przez Niemca, mieszkańca Swakopmund. Ten temat poruszę w osobnym filmie dotyczącym smutnej historii Namibii, kolonializmu, obecności białych i widocznych nierówności społecznych. Jest na tyle ważny, by opowiedzieć o tym z większym szacunkiem i głębią. Nie przyjechałem jednak do Namibii po to, by oglądać niemieckie szyldy, bo to mogę zrobić w każdej chwili, przekraczając granicę Polski. Jedziemy więc w miejsce, które zdecydowanie jest bardziej interesujące. W Swakopmund znajduje się Democratic Resettlement Community, DRC. Został on założony w 2001 roku przez rząd Namibii jako tymczasowe osiedle dla osób oczekujących na przydział mieszkań. Mimo upływu lat DRC nadal funkcjonuje jako nieformalna dzielnica, a jej populacja znacznie wzrosła. Najnowsze dane wskazują, że obecnie w całym Swakopmund mieszka ponad 75 tysięcy osób, z czego ponad połowa, czyli około 40 tysięcy osób, zamieszkuje nieformalne osiedla właśnie takie jak DRC. Mieszkańcy tutaj często nie mają dostępu do podstawowych rzeczy takich jak prąd, woda czy kanalizacja. Jesteśmy w Swakopmund. Kochani, w tej dzielnicy, która nie jest tak piękna jak centrum miasta. Nie jest tak piękna jak centrum miasta Swakopmund, o którym jest tak głośno i tak dalej. Tu mieszkają najbiedniejsi, ale rdzenni mieszkańcy. I jest ich multum. Take all. You welcome. Na obrzeżach Swakopmund znajduje się niewielkie, ale niezwykle ważne muzeum poświęcone ludobójstwu na plemionach Herero i Nama. To jedyne miejsce w Namibii, które w całości skupia się na tej historii. Jak napisał The Economist w 2024 roku, "One of the smallest museums in Africa might be its most important", czyli jedno z najmniejszych muzeów w Afryce może być jej najważniejszym.
Hi, how are you?
Hello! How are you?
I'm good, how are you?
I've been writing to you
Yeah,
from Poland.
From Poland, okay, yeah.
You remember? Because we are Swakopmund Genocide Museum założył Laidlaw Peringanda. Na spotkanie z nim umawiałem się na kilka tygodni przed wylotem z Polski. I would say that's why I'm here. First, I wanted to see the cemetery, but I don't know where to go. This with stone
Yeah, that stone.
tape.
It's a 12 minutes drive from here.
And the direction?
Yeah, just if you Google Herero graves.
When did you start this project?
I started this project in 2015, and but I officially registered in 2019. Yeah, the reason why I started this project, my great-grandmother, she was a slave in Swakopmund concentration camp, and then I wanted to keep her memories alive. A very famous postcards of soldiers picking skulls, you know? Yeah, but there's an actual photograph of soldiers picking skulls, you know?
This one. Laidlaw Peringanda to aktywista z Namibii pochodzący z ludu Herero, który odgrywa kluczową rolę w upamiętnianiu ofiar niemieckiego ludobójstwa z lat 1904-1908. Laidlaw jest założycielem i kuratorem Swakopmund Genocide Museum, które mieści się na obrzeżach Swakopmund. Muzeum o powierzchni około 12 metrów kwadratowych zawiera fotografie, artefakty i dokumenty ilustrujące brutalne traktowanie ludów Herero, Nama i San przez niemieckich kolonizatorów. Ze strony ojca jest spokrewniony ze słynnym przywódcą Ovaherero i bohaterem narodowym Hoseą Kutako, od którego imienia pochodzi nazwa międzynarodowego lotniska w Windhoek. Jest również zaangażowany w walkę o zwrot skradzionych artefaktów i ludzkich szczątków z czasów kolonialnych, które znajdują się w muzeach i prywatnych kolekcjach na całym świecie. Jego celem jest edukacja i budowanie świadomości, zwłaszcza wśród młodych Namibijczyków i Niemców. Podobno część niemieckiej społeczności Swakopmund jest wobec niego wrogo nastawiona. Jak słyszałem, otrzymał kilka gróźb śmierci.
So you see here the lighthouse. The lighthouse, and this is the Swakopmund Museum.
Aha, yeah, not. So the first concentration camp was here in Swakopmund or in Lüderitz?
It was taken. The first concentration camp was in Windhoek.
I mentioned this woman because she said a lot of those heads is now in France, in New York, in museums.
Yeah. Yeah, it's true. It's true. Yeah, yeah, there. And also at the American Museum of Natural History in New York. Yeah.
I've heard that the one of the doctors, German, he was starting here and he worked in Auschwitz later, right?
Yeah, yeah.
Father of Göring was also commissar.
No, yeah. Yeah, he was in my village in Otjimbingwe, Heinrich Göring, the father of Hermann Göring from the Nazi Party.
Yeah.
You see? You see here. It was in Swakopmund. You can see the lighthouse.
How many? 70% of land of Namibia is in white hands?
Yeah, the 70% of the land, the farm, the most fertile land is in the hands of the...
It's almost impossible.
And the Germans are only 1% of the Namibian population. And yeah.
But they have... There are two things. She said it's impossible. 45,000 of hectares of land for one...
Family members.
No.
And sometimes they are having even 5 or 6 farms. So when you are driving in Namibia inland, you will see the fence next to the road.
Yeah. Yeah, I know.
Those ones are farms that were taken during the time of the genocide.
First, I thought it's for animals.
Yeah.
But yeah.
No, it's...
What's your plans for future?
My plans for the future, I want to make the museum big if I get funding, and I want to bring the heads back to Namibia. Yeah, we found a lot of heads and bodies that is in museum and private collection.
Okay, we will not take your time. Thank you very much for everything.
Yeah, thank you.
I will cross your fingers. I will try to help you in my country.
Yeah.
It will be great to have them home. W jednej z cichych dzielnic Swakopmund ukryty jest cmentarz Herero. Kontrast, jaki tam panuje, nie może być chyba większy. Podczas gdy w europejskiej części cmentarza znajduje się wiele zadbanych nagrobków i pomników żołnierskich, groby Ovaherero i Nama oznaczone są jedynie piaszczystymi wzgórkami, które nieznacznie wznoszą się nad pustynią. Istnieją udokumentowane przypadki, gdzie w Swakopmund budowano domy na terenach historycznych cmentarzy ofiar ludobójstwa Herero i Nama. W jednej z dzielnic prywatne rezydencje powstały bezpośrednio obok, a nawet na obszarach, gdzie znajdowały się masowe groby więźniów z niemieckich obozów koncentracyjnych. Moon Landscape to formacja geologiczna, która jednoznacznie kojarzy się z księżycowym krajobrazem, stąd też jej nazwa. Znajduje się na terenie Parku Narodowego Dorob. To nierealnie wręcz wyglądające miejsce na wschód od Swakopmund było planem zdjęciowym, na którym kręcono sceny z Mad Max Fury Road. Najlepszym momentem na odwiedzenie księżycowego krajobrazu jest zachód słońca, kiedy można podziwiać gasnące promienie odbijające się od kraterów i skał w okolicy.
Hello. Oh.
This one's on the
And this is tourmaline?
This is, yeah, black tourmaline
It's from Spitzkoppe somewhere?
from Erongo Mountain.
Mhm.
Yes, Erongo Mountain.
Piękne są. Całe moje życie interesowałem się mineralogią. Do dzisiaj mi została miłość do kamieni ozdobnych i szlachetnych i nie ma co się dziwić w związku z tym, że odwiedziliśmy Uibao's Crystal Market, mały afrykański targ społecznościowy, gdzie miejscowi sprzedają półszlachetne kamienie, kryształy, ręcznie robioną biżuterię i inne osobliwości. Namibia jest znana na całym świecie ze swoich niesamowitych minerałów, kryształów i kamieni szlachetnych. Po naszej wizycie zalecam jednak ostrożność przy zakupach i ostrożny wybór sprzedawców, takich jak widoczni na zdjęciu Rita i Peter. Byli bardzo pomocni i mieli szeroką wiedzę. Tych, których nie polecam, na zdjęciu ani na filmie nie ma.
They say I came back different, but maybe I just came back real. I left with a question, came back with flame. The silence out there whispered my name. No signal, no noise, just the voice of the dust telling me stand tall and in yourself trust. Eyes wide open, soul rebooted clean. I saw the unseen in the space between.
Now I walk like I've seen beyond the veil, with a mind unchained and a heart that won't fail. I don't fit the frame they paint for me. Their world's too small for what I'd like to see. I walked through dust, came out clean. Now silence speaks where words have been. This isn't madness, it's a rebirth song. I lost then found.
Dojechaliśmy do Spitzkoppe. Dzisiaj przejechaliśmy w sumie 250 km. Droga z Walvis Bay do Spitzkoppe zajęła nam niecałe 4 godziny z krótkimi przystankami w Swakopmund i na targu minerałów. Tutaj spędzimy dwie noce i 4 marca, w dniu moich urodzin, wyruszamy w kierunku Opuwo i dalej na północ i tego dnia będziemy musieli przejechać ponad 600 km.
No mask, no lies, with quiet strength and wide open Eyes. No desk, no cage, no script to repeat. Just sacred ground beneath my feet. Do what you love, don't hide in the shade. The world is yours if you're not afraid.
No właśnie se pogadałem przy wyłączonej kamerze. Wybieraliśmy długo mieszkanie. W końcu wybraliśmy to. Tak wygląda. Tutaj rozłożymy namiocik. Tam jest grill, miejsce pod ognisko, stolik, mała wiata. Tu jest kibelek. Prysznic też jest, 2 kilometry stąd. A taki mamy widok z tarasu. No i jest zajebiście. I cicho jest, cicho.
I've made my choice, I follow peace, not every voice. And one day soon, maybe not too far, I'll trade this noise for a sky full of stars. Let them stare, let them speak, let them doubt.
But I know what this soul's about. And when the time is right, I'll return again to that endless sun, to that sacred sand.
I see the stares, the whispers, the doubt, but I feel lighter now. From the inside to out, I've seen the edge, I felt the sun.